Kazimierz nad Wisłą chciał wyglądać lepiej troszkę. Przypiął sobie przy łysicy zgrabną z baszty broszkę. Kogut zapiał z tej okazji i dostał wypieków. Stoi baszta Kazikowi już od tylu wieków. Baszto, baszto, Kazimierska baszto, ty masz w sobie to coś, oj masz to. Baszto, baszto, Kazimierska baszto, ty masz w sobie to coś, oj masz to. Łypiesz dumnie ku mnie, stoisz niczym słup, a ludzie na cię falą walą, tup, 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 tup. Łypiesz dumnie ku mnie, stoisz niczym słup, a ludzie na cię falą walą, tup, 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 tup. Hopa! Hopa! Hopla! Hopa! Baszta miała fajny view, od zawsze for me and you. Ona remember all the times, Kazimiery Baszta rhymes. Baszta widokami, szasta z nad pagórów, z ponad miasta. W każdym calu cnej cale, z basztą zawsze jest wspaniale. Baszto, baszto, Kazimierska baszto, ty masz w sobie to coś, oj masz to. Baszto, baszto, Kazimierska baszto, ty masz w sobie to coś, oj masz to. Łypiesz dumnie ku mnie, stoisz niczym słup, a ludzie na cię falą walą, tup, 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 tup. Łypiesz dumnie ku mnie, stoisz niczym słup, a ludzie na cię falą walą, tup, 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 tup. Pod tobą czuję się bosko, czuję się dosko, badziadosko. I wlepiać w ciebie ślepia, unosić łepia mogę non stop. Pod tobą czuję się bosko, czuję się dosko, badziadosko. I wlepiać w ciebie ślepia, unosić łepia mogę non stop. Baszto, baszto, Kazimierska baszto, ty masz w sobie to coś, oj masz to. Baszto, baszto, Kazimierska baszto, ty masz w sobie to coś, oj masz to. Łypiesz dumnie ku mnie, stoisz niczym słup, a ludzie na cię falą walą, tup, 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 tup. Łypiesz dumnie ku mnie, stoisz niczym słup, a ludzie na cię falą walą, tup, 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 tup. Baszto!